Siema. Wróciłam ze szkoły. Lecimy z part 2. Z naprawiania tego. Dobra, lecimy. Mam takie coś. Nie udało mi się znaleźć nic jaśniejszego. Bezpośrednio na włos lub zmieszyć z maską, tak. Spoko, spoko.
Więc nakładanie toneru czas zacząć. Nakładałam go jakoś tak 20 minut, bo ciągle gdzieś mi wydawało się, że brakuje i faktycznie gdzieniegdzie trochę brakowało tego tonera.
I dobra, chyba jest okej. Ja jeszcze gorzej. <laughs> Jak ja pójdę do szkoły jutro, kurwa. O dobra. I na razie to by było tyle. Widzimy się za pół godziny. Z myciem w sumie dopiero wtedy. Później z efektem końcowym. <laughs> To taki jebany debil. Tu jest ujebany. To jest kurwa w ogóle chuj wie co. Tutaj, tu. Na palcach też oczywiście. Moje ucho zjadło kurwa długopis, co jest? Ja pili. Będziemy to zmywać. No i kolor jest spoko, jakby nie wiem, czy się widzę w takim kolorze szczerze, ale nie miałam co lepszego w sumie <laughs> nawet zrobić, więc...
Czas na pierwszą sesję zmywania, bo jak zaraz zobaczycie, było ich kilka.
Kurwa, jestem cała ujebana, jak widać. Tu już kurwa w ogóle. Jeszcze mam kurwa to. Widzisz to? Moje paznokcie w ogóle. Jeszcze raz spróbuję domyć te włosy.
A było ich kilka dlatego, że pisała, żeby woda, którą zmywałam włosy, była czysta, a cały czas była niebieska, więc tak zmywałam i zmywałam.
Dobra, ogólnie update sytuacji. Moczyłam to jeszcze przez jakieś następne 20 minut. Później uznałam, że dobra, może spróbuję z szamponem. Moczyłam to jeszcze przez jakieś 5 minut i było coraz gorzej, więc uznałam, że jebać to i teraz trochę sobie przeczeszę włosy i będę je suszyć po prostu.
Więc tutaj już zabieram się za suszenie i pokazuję Wam efekt końcowy.
O tak to wyszło. Tu w ogóle jest jakoś zjebanie, ale nad tym nie będę się rozwodzić. Tutaj jest takie ładne pasemko, o to. Zajebiste by było mieć taki gradient na włosach. To jest mój cel na kiedyś w życiu. Tu trochę chujowo zrobiłam, ale z tej jest ładnie. Z tej mi się podoba.